Albo w ogóle go nie widać.
Tak, cały czas jest przy dnie.
Duży szczur, ale metrówka.
Jest duży szczupak nawet.
Ale jaka, kurde.
Okoń, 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 Seba, okoń, duży okoń. Witajcie, to już kolejny dzień naszej szwedzkiej przygody. No dzisiaj troszeczkę inaczej, żebyśmy sobie odpoczęli od tych y, łódek, od tego y, szkierowego otoczenia. Wybraliśmy sobie y, wypad na pstrągi i co ciekawe, ja nigdy nie byłem na pstrągach, nigdy pstrąga nie złowiłem, więc dla mnie to będzie zupełnie nowy, nowy temat. Cieszę się dlatego, że no coś nowego, coś innego będę mógł zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Wziąłem sobie Black Swana do piętnastu gram. Chłopaki mówią, że w zupełności taka wędka wystarczy i będziemy próbować te pstrągi łowić. Czy nam się uda? Tego nie wiem. Zobaczymy. No, na takiego laika jak ja nie spodziewam się spektakularnych efektów, ale same widoki, które tutaj nas otaczają, na pewno dadzą masę radości i człowiek sobie popatrzy na to wszystko e, troszeczkę z innej perspektywy niż tylko z łódki. Trzymajcie się, oglądajcie, zobaczymy, czy uda mi się coś złapać.
But your hold on me won't give away. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you, you pull me in. I can't shake it, I can't break it, I can't get away from you, you pull me in. I can't shake it.
No jedno jest pewne, nachodzimy się dzisiaj, ale mimo wszystko wydaje mi się, że fajnie, bo tak jak wam mówiłem, odskocznia od, od tych szkierów. Spróbuję to wachlarzem poobławiać. Dobra, tutaj mamy jakieś miejsce, gdzie będzie można rzucić. Spróbuję się tam w miarę po cichu dostać.
I spróbujemy wykonać parę rzutów. Wiem, że na pewno też lepiej byłoby łowić na żyłkę, no ale nie mam takiego kołowrotka z żyłką, więc zawiązałem dość spory kawałek fluorokarbonu. Miejmy nadzieję, że to pomoże mi, żeby tego pstrąga złapać. Widzę, woda ma taki brunatny kolor. Też nie mam pojęcia, czy to dobrze, czy to źle, ale tak jak mówię, trzeba porzucać, popróbować. A nóż, widelec, może coś się wydarzy.
Easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down.
Chłopaki mi mówili, żebym na każdej miejscówce spróbował przynajmniej dwoma przynętami, więc założę tutaj jeszcze coś innego. Nie mam zielonego pojęcia, na co zwracać uwagę, szukając tych miejsc pstrągowych, no bo tak jak wam mówiłem, nie łowiłem nigdy takich ryb. No ale zawsze od czegoś trzeba zacząć. A gdzie nie byłoby najlepiej, jak nie we Szwecji, gdzie wiadomo, że te ryby tu są. Idziemy dalej. Widoki, te ścieżki tutaj, naprawdę to jest coś przepięknego. Miejmy nadzieję, że te kilometry, które są w nogach, nie pójdą na marne i może uda się złowić tego pierwszego pstrąga.
Bringing me water, taking me high, taking me down.
Tu mam takie spokojniejsze miejsce. Troszeczkę ten nurt zwolnił. Spróbuję temu poświęcić trochę więcej czasu. Jak nie pstrąg, to może jakiś okoń się tutaj uczepi. Zawsze warto próbować. Tylko pierwsze co, muszę tam wejść na ten kamień. Ciekawe, czy się uda.
Kurde. Jej. Cały mokry. No jak sami widzieliście, takie sytuacje też się zdarzają na rybach. No trudno, nie wiadomo, czy to nam nie skróci troszeczkę e, pobytu tutaj nad tą wodą. No ale póki co jakaś ciepła herbatka, żeby się troszeczkę zagrzać. W butach mokro. Szybko sobie jeszcze to odsączę, zobaczymy, jak będzie mi bardzo zimno, to uciekamy, zmieniamy plan. Może e, gdzieś jeszcze wyruszymy dzisiaj, zobaczymy, jak długość dnia pozwoli. No ale <laughs> historia całkiem niezła. No i tak jak wam mówiłem, cała ta przygoda z tą wpadką do wody zakończyła się tym, że uciekamy już do samochodu. Jedziemy do domku, muszę się wysuszyć, zmienić obuwie, skarpety na jakieś suche i będziemy próbować coś dalej. Zobaczymy, co to będzie, ustalę zaraz to wszystko i e, no dalej będziemy ruszać na ryby. To jak widzicie, znowu jesteśmy w porcie na szkierach. Wczorajsza sytuacja troszeczkę nam skróciła dzień wędkowania, ale nie poddajemy się i miejmy nadzieję, że dzisiaj uda się nam jeszcze namierzyć jakieś ryby i coś złapać. Jeżeli to będą okonie, będzie pięknie, jeżeli nie, pobawimy się ze szczupakami, to też świetna zabawa, więc miejmy nadzieję, że jeszcze dzisiaj coś się wydarzy. Plan jest taki, aby szukać tych najpłytszych zatoczek, bo ewidentnie tam grupują się ryby, tam grupuje się drobnica, za, za tą drobnicą właśnie wpływają drapieżniki i miejmy nadzieję, że taką zatoczkę znajdziemy jeszcze nie jedną i coś się uda złapać. No, to namierzamy sobie na mapach Google jakieś ciekawe miejsca, zatoczki, no i tam próbujemy dopłynąć po nawigacjach, oczywiście pilnując, żeby nie wpłynąć w żadne kamienie.
O, Rafciu z plecach jest.
Szczupak.
A, ale ładny.
Nie wiem, czy ładny. Nie, taki standardowy raczej.
No dobra, dobra, teraz sobie tym przypadkiem.
Dobrze.
Tak więc liny były już yy, podsypane. Dobra, zobaczcie. Tak, to liny są ciekawsze. Liny zostały podsypane. Ja sobie ustawiłem ponton na dwóch kotwicach, aby stał nieruchomo. Przezbroiłem sobie jedną z okoniówek na takiego takiego liderka. I serdecznie. Tu, e, o, zobaczcie, pokaż. Fajny.
No. Ale zobaczcie, na jak małe gumy
Tak, to jest niesamowite. No.
one biorą, nie?
Tak, no i e,
Gumka fetish.
no i tak, no i liny, liny nie, liny nie. Liny nie chciały. Mm, tak więc potem sobie tego fiderka mm, przerobiłem. E, przerobiłem na e, spławikówkę, spławik zrobiłem z woblera. Nie będę wam tego pokazywał, bo to po prostu nie, była żenada troszeczkę, ale wiecie, człowiek sobie wbije coś do głowy, widzi te ryby i tak, i tak. Wiecie jak to jest, kiedyś albo się tutaj gadam. dziewięć minut pierdolę.
<laughs> Jest.
O, ja przestałem gadać, a, a Rafik, proszę bardzo. No i grubsza rybka, ładniejsza, piękniejsza.
Zobaczymy.
No pięknie. No zobacz, i, i skończyłem gadać o grubych szczupakach. Proszę bardzo, pierwszy się melduje.
Poczekaj, poczekaj, bo jeszcze nie wiadomo, co to jest.
No co no.
Znaczy szczupak na pewno, tylko czy, czy duży?
Nie amur. Chyba że okoń wyszedł okoń. Chcesz wytrzymasz to?
Nie, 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 nie. Ty, ale naprawdę ciężki jest, bo nie mogę go...
No wielka ryba, dobrze. Masz większy podbierak niebieski będzie. Albo w ogóle go nie widać.
Tak, cały czas jest przy dnie.
Duży szczupak, ale metrówka, stary.
Jest duży szczupak nawet.
Ale jaka, kurwa. Jaka metrówka, poczekaj.
Ty, bo ja mam tam fluorokarbon. Weź mi podbierak.
O, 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 zejrzyj go. A, jest metrowy szczupak.
Yeah! <laughs>
Ale
Na gumkę trzycalową.
tak jest. Yy, bo, bo, moi drodzy, ale jaja, zobaczcie, no przestałem wam gadać o, o, o tych duże, dużych ryb nie ma. Proszę bardzo, są, to trzeba ich poszukać. Brawo, Rafał. Ale kurde, jestem, aż jestem przeszczęśliwy. Trzymaj, trzymaj rybkę, zabieraj.
No fajnie.
No.
No jest, piękny.
Kładź go. Tutaj jak dawaj tu. O. No będzie metr, czy nie będzie?
Chyba nie, ale zobaczcie, jaki, jaka gruba ryba.
O, stary, ale, ale to i tak. No, słuchaj. To jest dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt trzy.
dziewięćdziesiąt trzy takie yy, z małą. Dobra, dawaj go do góry. Dawaj do, do góry, to ci go ładnie ogram i zrobię ładną fotkę. O, jak wypuścił się.
Piękny. Wpłynęliśmy w nową zatokę. Nie wiedzieliśmy do końca, czego się tu spodziewać, ale jest fajnie.
I Rafał zrobił fokę. Okej. Zobaczymy, jak ładnie odpływa. dziewięćdziesiątka to... Ty, ale ja byłem pewny, że to metr.
No ale zobaczcie, jaka gruba ryba.
Gruba, no. Dawaj. No.
Poszedł.
Majestatycznie odpłynęła. Kiepa.
Pięknie. Dobra, słuchajcie, chciałbym wam opowiedzieć, co tu się wydarzyło. Pływaliśmy całe ostatnie dni w tej naszej zatoczce, o której wam na początku mówiłem, ale stwierdziliśmy, że chcia-, chcielibyśmy sobie troszeczkę coś urozmaicić, poszukać jakichś innych fajnych miejsc. No i tak się stało. Tą zatokę wypatrzyłem już na mapach Google w Polsce jeszcze jak byłem. I Seba mówi, dobra, dzisiaj ten dzień, chodź pojedziemy, spróbujemy tej twojej zatoczki. No i wpłynęliśmy tu. Dosłownie pierwszy rzut, już zameldował się szczupak, taki w granicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu może centymetrów. No i chwilę później ten, którego widzieliście, przepiękna, gruba ryba. A co ciekawe, na gumkę trzycalową, trzycalowy fetisz na główce pięć gram, bo cały czas chciałbym złapać tego pięknego e, okonia garbusa, bo wiem, że takie tutaj pływają e, pod pięćdziesiąt centymetrów. E, no i na nie się nastawiałem. Fluorokarbon, więc zestaw typowo okoniowy, a trafił się taki piękny szczupak. Także szkiery to przede wszystkim szukanie, szukanie, kombinowanie. No nic, mamy jeszcze przed sobą cały dzień i tak jak mówiłem, sytuacja wczoraj, z wczoraj, może ten pech trochę przekujemy, karta się odwróci i dzisiaj będzie szczęśliwy. Słuchajcie, jeszcze kilka słów o tej gumce. Fetisz trzycalowy, tak jak mówię, nastawiamy się cały czas na okonie, yy, więc używamy tych przynęt naprawdę małych. Yy, a no wziął taki ładny szczupak. Żebrowana konstrukcja pozwala jeszcze bardziej agresywnie mu pracować, żeby ten ogonek majtał na boki. No i udało się. Przekuliśmy Chyba to wszystko.
Może tak być.
Jest.
Z wody tam gdzieś.
Tak, no.
To może metruwa kolejna.
Nie. Nie, lżejszy, lżejszy, ale... No ale fajnie, że jest.
Fajnie, szczupaku, że jesteś z nami. O, taki. Tak zwany sportowiec.
Tak.
I hopo.
Na pokładzie.
Paweł.
No przecież mu mówię.
A.
Ale no ewidentnie dzisiaj chcą zabić. Głęboko zażarte te gumy. Podasz tego?
Tak, proszę.
Jest takie urządzenie jak wyhaczacz też jest bardzo potrzebne. I cały czas ta sama guma, fetisz. No i ten troszeczkę mniejszy, ale najważniejsze, że się coś dzieje i mamy zabawę. I do wody, kolego. Poszedł.
Kolego,
No wydaje nam się, że tą zatoczkę wyczerpaliśmy do końca, ale spojrzałem na mapach Google. Obok jest podobna, nawet jeszcze troszeczkę większa, troszkę płytsza woda, więc wydaje mi się, że też będzie dobrze. No i płyniemy tam, zobaczymy. Znaleźliśmy kolejną zatokę ze spokojną wodą. No i znowu spróbujemy tutaj obrzucać. Może te ryby tu będą.
A ten?
Nie, nieduży raczej. Okoń, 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 Seba, okoń, duży okoń.
Yy, chyba nie wiem, co mam robić.
Nic, dobra, ja sobie go podbiorę. Ależ one są grube.
Zmierzysz go.
Jest.
I kotwicę od razu.
Jest, jest, jest.
Yy, musisz go zmierzyć, bo wygrałeś właśnie zawody.
Chyba tak. Jaki piękny. Jaki piękny.
Się tam. Gdzie, gdzie rzuciłeś?
Tu, tu mi wziął.
Mhm.
Zobaczcie, jaka bambaryła. To coś przepięknego.
To ja od razu ładuję.
Gumka Easy Shot na jig rigu. I taki piękny okoń.
Ale wielki. Ja pierdzielę.
Piękny okoń, piękny.
No, fantastycznie. Gratuluję. O kurwa.
Słuchajcie, mamy kolejną zatoczkę i tak jak wam mówiłem, trafił się przepiękny okoń, to o czym marzyłem. Udało się złowić, ale nie poddajemy się, jeszcze próbujemy, może jeszcze coś tutaj się będzie kręciło z tego stada. Więc cały czas wypatrujemy. Przed chwilą widziałem płynącego okonia jeszcze, więc na pewno one tu są. I to okoń na dziewięćdziesiąt procent.
Czego co?
Stamtąd wziął.
Tam na wprost, tak?
Tak.
No, no tutaj zaraz to znowu.
Okoń, okoń, ładny, ładny okoń. I jeszcze, jeszcze większy Seba.
O jest. To widzę właśnie.
Ty, co, co to za...
To będzie hasło.
No ale to przecież niespecjalnie. Co za smok, jej.
No, no do mierzenia. No to ten stary, on ma ze czterdzieści pięć, to jest
Zobacz, jaka bombaryła.
jak nie więcej.
Ależ przepiękna ryba.
Śliczny jest. Oj, to już, to już taka troszeczkę wędkarska zawiść już wchodzi w grę, tak. To niby ładny, ale ogólnie to już go tak nie lubię, tego Rafała. Już nie jest tak fajnie. Konkurs wygrywa. Największego bar- bambarylca. No dobry jest, skubany. Nagrywaj miarę.
Fetisz i mierzymy. czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć, to już do metalu.
Piękna ryba. Piękna, tak się cieszę. Tak czekałem na nie.
Dawaj mi ją tutaj, dawaj mi ją tutaj, pokaż tutaj, ładnie pokaż. Bliżej podejdź.
Tak na nie czekałem.
Czekaj, bo cieniuję, ja. Ale wielki. Ua, gratuluję, piękny.
Jest. No.
Pierdolę.
Z tego samego miejsca. Okoń, okoń, okoń.
No, widzę, widzę, widzę. Też gruby, ale troszkę większy.
No, tak.
Fajnie, fajnie.
Jej. Co za dzień. Jest kolejny.
Mówiłem Rafała. Rafał nie. Nie, nie, nie. Ponosi.
Zobaczcie. Kolejny i cały czas fetisz. Gumeczka i taki piękny garbus. No coś niesamowitego. Jest następny.
Nie, zielony.
Jest. Co za... No nie wiem, jak to opisać.
Ja pierdzielę.
Coś niesamowitego. Jest praktycznie rzut po rzucie. Ten bardzo podobny do tamtego rozmiarem. Spokojnie. Seba, my, my działamy drużynowo. Przecież razem tu wpłynęliśmy. I bez panoptiksa, tak. No zobaczcie. Po raz kolejny ta gumka dzisiaj, ona już chyba pójdzie do pudełka sław. Trzymamy je na razie w podbieraku, ale oczywiście wszystkie wrócą do wody. No. Oj, chyba będzie cięższy, wiesz, albo szczupak, tak?
Nie, mały. Mały, no.
Ojej, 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 kolego. Chodź tu, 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 tu.
Skąd ty węgiel wziął w ogóle?
A tutaj rzuciłem pod trzcinę.
Tam podtrzymał się?
Tak. No jest kolejny. Podebrany. Ta guma naprawdę zrobiła mi dzisiejszy dzień. Coś wspaniałego. Zobaczcie, jaki piękny garbus. Jest. Puknął najpierw. Nie chciałem ci mówić nic. Jest. Ale tańczy.
Mm. Ale idzie sam, nie odprowadziłem.
Tak. No i mamy kolejnego. Ten troszeczkę mniejszy, ale wcale nie gorszy. I słuchajcie, tak jak mówiliśmy, puszczamy okonie do wody.
Ale to wyżej, wyżej wiesz. Nie, lepiej wiesz co, ręcznie wypuszczać.
No to dawaj. Zobaczcie, jakie piękne. No i ostatni. I ostatni. Hop. Słuchajcie, dzień zbliża się ku końcowi. To był naprawdę świetnie spędzony czas nad wodą. Piękne szczupaki, piękne okonie, wyłowiliśmy się. Coś wspaniałego. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, kciu-, kciuki w górę i trzymajcie się do, do następnego. Cześć.